W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, moje życie nie układa się tak, jakbym tego chciała. Ja jednak zawsze noszę w moim sercu radość. Pamiętam o Twym zmartwychwstaniu, o Twej zbawczej ofierze na krzyżu, o Twojej cudownej miłości dla mnie. Żaden mój problem mnie nie zniszczy, bo żyję blisko Ciebie. Dziękuję Ci, że zabierasz mój lęk i napełniasz mnie odwagą. Moja nadzieja dzięki Tobie nigdy nie umrze. Chryste, Ty najlepiej wiesz, czego dotyczą moje troski. Je wszystkie zawierzam na Twoje dłonie. Oddaję Ci to, na co sama nie mam wpływu, wiedząc, że Ty to wszystko poukładasz. To, co uczynisz, będzie mi potrzebne. Będzie najlepsze w perspektywie mego życia wiecznego. To, co mogę w moim życiu kontrolować, pragnę zmieniać, trzymając Twoją dłoń. Pragnę działać, być aktywna. Walczyć o swoje szczęście, nieustannie wpatrując się w Twoje oblicze i słuchając Twych słów. Ty doradzisz mi najlepiej. Dobry Jezu, mimo że czasem zdarza mi się kryzys, duchowy upadek lub małe załamanie, zawsze będę wstawać z mych upadków. Moja wiara jest moją siłą. Ona poprowadzi mnie naprzód, doda męstwa, mądrości i wszystkiego, co potrzebne, by przezwyciężyć każdą trudność. Dziękuję Ci, Panie, że obdarzyłeś mnie tak wielkim darem, jakim jest znajomość Ciebie i Pisma Świętego, życie z Tobą w bliskości. Gdyby nie Ty, wszystko stałoby się ciemnością. Panie, proszę Cię dziś o Twoje błogosławieństwo. Mam tyle dobrych chęci i zapału, ale wiem, że bez Ciebie nie zdziałam nic. Proszę, czuwaj przy mnie i nie pozwól, bym kiedykolwiek zbłądziła z dala od Ciebie, by skrzywdziło mnie zło. Cała zawierzam się Tobie, Bogu Ojcu i Duchowi Świętemu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!